Jeżeli znudziły ci się gry, które masz, a na nowe brakuje ci hajsu, wbijaj na keydrop.pl. Tutaj możesz zdobyć najlepsze gry za grosze. Odbierz darmowe 2 złote. Kod promocyjny w opisie.
Dobry wieczór, witam wszystkich. Z reguły nie wypowiadam się na takie tematy, bo uważam, że niech sobie każdy robi co chce i tak dalej. Ale tak sobie śledzę od kilku dni poczynania Dawida Ozdoby w internecie i tak troszeczkę mi to boli ze strony czysto sportowej. A jak zachowuje się Dawid, każdy widzi, jakie ma powody. Myślę, że każdy znajdzie sobie jakieś wyjaśnienie samemu tym dla siebie. Aczkolwiek zacznijmy sobie od całej sytuacji ze szczęką, mianowicie dzień przed walką. Dzień przed walką po ważeniu mieliśmy tak zwaną odprawę sędziowską, czyli zawodnicy słuchali zasad. No i sędzia Jarosz, jeżeli dobrze pamiętam jego nazwisko, tłumaczył wyraźnie, że jeżeli komuś wypadnie szczęka lub dostanie kopa w jaja, to musi czekać, aż sędzia przerwie walkę na chwilę, żeby wszystko jakby tam, wiecie, żeby jajka doszły do siebie, czy żeby założył szczękę, żeby czekał na sędziego, a nigdy w życiu nie przerywał walki sam i się bronił. Powiedział wyraźnie, brońcie się cały czas, ja przerwę walkę, wtedy możecie odpocząć sobie na chwileczkę, czy włożyć szczękę, żeby nie było sytuacji, że wy powiecie, o, dostałem kopa, czy wypadła mi szczęka i wasz przeciwnik was znokautuje. Tak jak było. Dawid Ozdoba słyszał to, bo stał pół metra od sędziego, nawet zadawał mu tam pytania, dyskutował z nim, wszystko fajnie. Co do samych zasad, sędzia postąpił słusznie, nie mógł przerwać, nie powinien tego przerywać, tak jak jest w regulaminie. Tak jak jest w regulaminie walkę MMA, sędzia powinien przerwać dopiero, gdy sytuacja jakby troszeczkę się wyluzuje, że tak powiem. Czyli nie wiem, odejdą od siebie zawodnicy, sędzia mówi stop, podnoś szczękę i walczcie dalej. Pomijając sam fakt, że Adbuster, chcę o nim gadać jak najmniej z wiadomego powodu. Tutaj dzisiaj odszedł mu tato, współczuję mu i nie będę jakby poszło go za bardzo, ale Adbuster mógł jakby nie zauważyć tego nawet. Jak pewnie wiecie albo i nie, podczas walki adrenalina jest ogromna, ogromne emocje, załącza się tak zwane widzenie tunelowe, czyli jakby widzisz tylko to, na czym się skupiasz. No i mógł tego nie zauważyć. Poza tym, jak Dawid Ozdoba sam powiedział w live'ie po walce, że ma taki zwyczaj, że trzyma sobie szczękę po prostu na tych dolnych zębach, czyli jakby trzymają niepoprawnie, więc uważam, że nie ma prawa mieć pretensji do nikogo w tej sprawie, oprócz do samego siebie. Tyle w temacie jakby szczęki i walki. Tam jeździłem na zawody, jeżeli chodzi o brazylijskie jiu-jitsu, zdarzyło się dwa razy, że przegrałem walkę przez sędziego. Nic, wstałem, podałem pionę rywalowi, pogratulowałem, poszedłem. Zawsze potem można napisać odwołanie albo skargę i tak też powinien zrobić Dawid. Niestety nie zrobił tak, zaczął wyzywać Marka od frajerów, co było, uważam, że poniżej jakiegokolwiek sportowego poziomu. Bo wiadomo, można mieć coś do siebie personalnie, ale to jest jednak, powiedzmy, sport i trzeba szanować innych. Zwłaszcza, że nie wiem, czy zna definicję słowa frajer, skoro tak ochoczo go używał podczas walki.
No nic, mi było osobiście bardzo przykro, kiedy oglądałem materiał z tej walki, bo nie oglądałem na żywo, byłem wtedy w szatni z Dawidem. Przykro jako pod względem tylko sportowym, jako byłemu sportowcowi, chociaż teraz też wracam, no tak się nie powinno dziać, tam padło za dużo niepotrzebnych słów i to nie jest tak, że ja mam coś personalnie do Dawida. Bo szczerze, to przed walką byłem za nim, nawet mu to powiedziałem i tak dalej. Teraz też również życzę mu jak najlepiej w jego życiu, żeby się sobie to poukładał, aczkolwiek takie sytuacje nie powinny mieć miejsca w ogóle. No ktoś może powiedzieć, no dobrze, ale wiesz, Marek chciał iść na policję czy podać go do sądu. No spoko, ale w momencie, gdy ktoś nie uznaje, powiedzmy, tych ulicznych zasad i nie jest sztywnym prawilniakiem, ma pełne prawo iść, nie wiem, zgłosić sprawę na policję, żeby pozwać się o szkodę na wizerunku i jakby zaszkodę na jego dobre imię, jakby jego marki i firmy. Także miał do tego prawo, także to sobie darujmy. Zatem Marek nie chciał iść na policję, chciał podać się do sądu, bo Marek, jakby nie było, jest sam sobie marką, jest firmą. Jeżeli straciłby dochody przez to, że nazywałeś go takiego nazywałeś, to mógł mieć do tego pełne prawo, żeby pozwać się o... I tak samo jeżeli chodzi o trenera Mariusza Linkę, którego znam od 2010 roku. Oboje dobrze wiemy, jakie zasady wyznaje Dawid, więc bardzo proszę cię, nie użalaj się nad sobą. Dobrze wiesz, czemu napisał. Dobrze wiesz, czemu napisał to, co napisał. Wiemy, jakie zasady ceni, czyli jakby szacunek i na macie, i poza nim do przeciwnika. I jakby jeżeli chciałbyś reprezentować jego barwy, to mówmy się, za samo to, co zrobiłeś, jaki masz wizerunek, no byłoby ciężko. I ostatnia rzecz, obok której nie jestem w stanie jako sportowiec przejść obojętnie i Dawidzie, jeżeli ty jesteś sportowcem, trenerem i tak dalej, chodzi o tą przedtreningówkę, o to, że ty się czepiasz, że on był na przedtreningówce. Tyle lat trenujesz te sporty, kajty, sztuki walki i tak dalej, tak jak mówisz, i nie wierzę w to, żebyś nigdy nie miał styczności z przedtreningówką i nie wiedział, że tam jest tauryna, kofeina i jakieś inne składniki. No po prostu nigdy w to nie uwierzę. I doskonale zapewne wiesz, obracając się w tym towarzystwie, że mnóstwo sportowców przed walką zażywa przedtreningówki czy pije kawę, która ma bardzo podobny, jak nie identyczny, identyczny skutek i zastosowanie. I to jakby, no proszę cię, przestań. Także robienie z tego afery na live, który zresztą oglądałem przypadkiem bo przypadkiem, ale wszedłem na niego, gdy go miałeś live, to była czysta gra aktorska. No niestety z trudem to przyznaję, bo lubię cię i życzę ci jak najlepiej, aczkolwiek to było już poniżej poziomu. I życząc ci jak najlepiej, nie wiem, taka rada ode mnie, po prostu pogódź się z tym, co się stało, zamknij ten rozdział za sobą, poprzepraszaj kogo masz poprzepraszać, jeżeli uważasz, że to konieczne, i żyj dalej, a będziesz szczęśliwy. Wiesz, każdy z nas robi błędy, większe, mniejsze, ale uważam, że jako facet, za którego się masz, powinieneś przyjąć to na klatę, powiedzieć sorry, zjebałem, ale nie, wiadomo, ironicznie, tylko sorry, zjebałem, żyje się dalej, I uważam, że powinieneś troszeczkę wyluzować, zbić pionę ze swoimi wrogami. Wtedy odejdzie ci dużo, dużo gniewu z życia i będzie dobrze. Najlepszego. Widzicie za mną tutaj taki kimono i pas nieprzypadkowo, bo wracam do sportu, więc kto wie, może zobaczycie mnie na jakimś Fame MMA w niedalekiej przyszłości. Sobie kończyłem jeść ogórka właśnie. Jeszcze jedno. Nie ma ludzi odpornych na duszenia. Są tylko duszenia, które są niedopięte. Gdyby to było duszenie na tętnicę na przykład, to dwa steroid płynąłby po 10 sekundach. Pozdrawiam.
Kiedy znów zapada zmrok, wsiadam 4-4, ej. No i dziś dociskam ją, tak jak kiedyś, kiedyś. Właśnie tak smakuje rock and roll. Piękne kobiety, szybkie fury i ludzi tłumy. Nasze życie dziś to robi show. Nasze życie, stary, dziś to robi show. W życiu się nie spodziewałem, że to właśnie będzie to. Nie wiem jak.